Bardzo dziękuję Marx Amiga za wsparcie. Cześć, hello, Sziasztok. Witam w 15. odcinku, można powiedzieć jubileuszowym przeglądu amigowych nowości. Kilka ogłoszeń na początku. Ja jestem po mojej trzeciej chemioterapii. Na szczęście większość materiału nagrałem sobie przed i zmontowałem. Tak więc dzisiaj nie mam za dużo roboty. Montuję, nagrywam i publikuję. 6 kwiecień 2025. To jest dla mnie bardzo ważny dzień, bo dzisiaj mam potrójną rocznicę. Są moje urodziny. Mam trzecią rocznicę ślubu z moją węgierską żoną oraz 5 lat, jak oboje nie palimy papierosów. Chciałbym Was w miarę możliwości również poprosić o wsparcie finansowe. Link do Buy Coffee, Buy Coffee 2 oraz Blika macie w profilu. Walczę z moją chorobą nowotworową, nie poddaję się. Idziemy do przodu. Zaczynamy przegląd amigowych nowości. Pierwszą produkcją, którą chciałbym dzisiaj omówić, to jest G-Wars. Ta gra jest już rozwijana od jakiegoś czasu przez Nova Codera. Oj. Nigdy w nią nie grałem, ponieważ nie działa ona na prawdziwej Amidze. Wymaga PiStorma albo emulatora WinUAE. Tak jak jest tutaj opisane w pliku README. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego autor tak robi, no ale on jest autorem, to jest jego wybór. Nie mnie to krytykować. Na prawdziwej Amidze no niestety to się nie uruchamia. Obserwujemy sobie tylko czarny ekran. Nic więcej się nie dzieje. Dlatego teraz przeniosę się na emulator WinUAE i pokażę Wam, jak ta gra działa.
OpenPCI68k to są otwarte sterowniki, między innymi do mediatora. Moja Amiga 4000 Tower jest już poskładana, działa. Jeszcze trzeba na niej system operacyjny zainstalować. Ja na pewno te sterowniki będę testował. Więc zobaczymy, jak to się będzie prezentować. Niestety nic więcej nie jestem w stanie na chwilę obecną powiedzieć. VAT, jeden z moich ulubionych programów. Nie mogę się doczekać, aż go będę testował na Amidze 4000 Tower. Na pewno Wam to pokażę. W skrócie, wiele razy omawiany przeze mnie program służy do kompleksowego testowania komputera Amigi. Na pewno warto go uruchomić i przetestować. Game Creator with AGA Support. Red Pill. Również wielokrotnie ten program omawiałem. Ciągle biję się w pierś, ponieważ kiedyś powiedziałem, że nie widać wysypu gier zbudowanych za pomocą tego programu. Jest to moja pomyłka, jest to mój błąd. Ten program się bardzo dynamicznie rozwija i naprawdę sporo gier na niego wychodzi. Więc jak ktoś by chciał sobie zrobić grę na Amigę, a nie umie programować, no to można spróbować swoich sił właśnie w tym programie. Amiga GPT to jest nowy port czata GPT, jak łatwo się domyślić. Ja o tym programie już wielokrotnie wspominałem, wielokrotnie też na niego narzekałem, że nie chce mi to działać. Zaraz opowiem dlaczego. Żeby to ruszyło na Amidze, jest sporo rzeczy, które musimy mieć. Tutaj mamy całą listę. Działa to nawet na OCS-ie, no ale trzeba mieć MUI, procesor 0.20. Ciekawe, jakby to działało na 0.20. Może kiedyś będzie mi dane to sprawdzić. No ale z AMI SSL-em no to nie bardzo widzę, żeby to działało, bo ja wiem, jak to potrafi zamulać na szybkiej 30.
Roadshow, trochę klazmui. Nie sądzę, żeby to działało używalnie na procesorze 0.20. No ale okej. Program nie chciał mi działać z tego powodu, że trzeba tutaj sobie wykupić API. To znaczy samo API jest za darmo, ale żeby działało, trzeba do niego załadować trochę pieniędzy. Ja zrobiłem to kwotą $5. No i sprawdźmy, jak to teraz działa. O, patrzcie, mamy poemat napisany w języku węgierskim. Pozdrawiam Węgrów. Całkiem zgrabnie to działa. Na Amidze 4000 z procesorem 68060, 100 MHz. Naprawdę nie widzę tego na 68020. Tam autor chyba trochę za bardzo popłynął. No i zróbmy taki mały, prosty eksperyment. Poprosiłem czata GPT, żeby napisał prostą grę w języku C na Amigę. No to co, spróbujemy to skompilować? Ja używam pakietu AD. Jest dostępny na Aminecie. Taki przeogromny pakiet z GCC. No jest tutaj błąd. Podejrzewam, że jest to jakaś pierdółka, ale ja nie jestem w stanie tego poprawić.
Spróbujmy jeszcze to samo zrobić za pomocą kompilatora VCC. No ale wydaje mi się, że on tutaj zgłasza dokładnie ten sam błąd. Pomysł mam taki, że ja wrzucę ten kod źródłowy pod ten film w komentarzu. Może będzie jakaś taka osoba, która zna C i będzie w stanie to poprawić. 2 tygodnie temu Wam opowiadałem o nowej wersji Icon Library. Testowałem tą nową wersję. No, zmian fizycznie, wizualnie nie widać, prócz tego, że dosłownie biblioteka jest większa o kilka bajtów. Ale bardzo się cieszę, że autor ciągle to rozwija. Brawo. Jest Polar Paint 68K, program napisany w Hollywood, właściwie dla wszystkich retro amigowych systemów. Jest wersja Warp OS, OS 4, MorphOS, Aros, no i Classic. Pobrałem, ściągnąłem, próbowałem uruchomić, no niestety jestem na tarczy. Program wymaga dosyć dużej rozdzielczości, to takiej dziwnej bym powiedział, 1422 na 838, takiego okna chcę. No ja moje Picasso 4 na Amidze 4000 Desktop mam skonfigurowane w 800 na 600, no bo tak faktycznie więcej mi nie jest potrzebne do niczego. No i jak już mówię, na tarczę, program się nie uruchamia. Jak tylko uruchomię moją Amigę 4000 Tower z kartą Voodoo, to wrócę do tego programu. No i na koniec mamy nową wersję HippoPlayera, znanego programu amigowego z lat 90. Jego rozwój się zatrzymał bodajże w roku 2000 lub w tych okolicach, ale jak się okazuje, autor wrócił, działa dalej. Można sobie słuchać plików mod. MP3 chyba też są nawet obsługiwane. Napisałem nawet maila do autora z podziękowaniami. Bardzo miło. Oficjalnie teraz dziękuję za rozwój programu. Prosimy o więcej. To wszystko, co przygotowałem dla Was w dzisiejszym odcinku. Ale mam jeszcze jedno małe ogłoszenie. Jeśli, drogi użytkowniku i pasjonacie komputera Amigi, stworzyłeś coś ciekawego na ten komputer, podeślij do mnie, skontaktuj się. Chętnie o tym opowiem na moim kanale. Trzymajcie się. Dzięki za oglądanie. Bardzo mocno dziękuję wszystkim za wsparcie. Bądźcie zdrowi. Bye bye. Wisun Lataszro.